Lubicie duże maszyny, czy samochody, czy ciężarówki, albo może koparki? Tym razem przypadkowo, patrząc przez okno w kuchni, zauważyłem niezły duży ciągnik, który ciągnie za sobą wielki pług obrotowy. Nie wiem, ile on ma lemieszy. Niezła zabawka. Tak sobie wyszedłem, żeby pokręcić troszeczkę to urządzenie, bo zawsze u nas na polach jeździły zwykłe jakieś tam traktory, mniejsze czy większe. No i miały pługi, ale powiedzmy 3 albo 5 lemieszowe, a ten to jakiś gigant po prostu. Sobie trochę go pokręcę, bo naprawdę wydaje się interesujący. Nie wiem, czy człowiek, który operuje tym sprzętem, pozwoli mi tam zajrzeć, ale może jak będzie w porządku, to się jakoś uda tam zajrzeć, to mi coś może powie. A tam z tyłu stoi sobie, jak widzicie. Niezła maszyna. Ciekawe, ile to ma mocy. Gigantyczny. Facet jedzie. Zobaczcie, jaki super. Zobaczymy, jak będzie orał. Już poszły lemiesze, opuścił, ciągnie. Dodał gazu i leci, słuchajcie. Nie jest to żaden Ursusik C330 czy C360. Ten po prostu jest gigantyczny. Spróbuję przejść tam dalej i sobie popatrzeć, jak będzie przyjeżdżał. Zobaczcie, jaką szerokość on bierze. Te 6 lemieszy, no na dobre 2 metry. Niezły sprzęt. Super. Super świetna maszyna. Jak widzieliście, albo jak patrzycie, jak się oddala ten potwór z tym obrotowym, pięknym pługiem, to naprawdę miło wyjść i popatrzeć, jak to zasuwa. Wyobraźcie sobie, jak kiedyś koleś za koniem ciągnął jeden lemierz i zajmowało mu to ile dnia, ile dni, żeby malutkie pole przeorać, a teraz piękny ciągnik do lasu i wielki pług. Naprawdę imponujący.
I wszedł w ziemię. Idę do człowieka z uniwersalną walutą, czyli z piwkiem. Spytam się, czy mnie przewiezie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pewno się nie zgodzi, a może się zgodzi, zobaczymy. Nie przewiózłby mnie pan?
Proszę.
To dla pana. No i pan się zgodził, wsiadamy do tego urządzenia. Powiem panu, że patrzyłem sobie, jak pan jeździ, mówię, takim urządzeniem to jeszcze tu nikt nie orał. Mówię, ale czad. Bo to jest leśny ciągnik, nie?
No taki leśny jak leśny, to leśno-rolny.
Leśno-rolny.
Ale
Ale super maszyna, po prostu wielka. Ile ona ma mocy?
165 koni.
A, no właśnie, bo tam 120 traktory to ja znam, one są wielkie. Bo kiedyś jak mulczowanie robiłem z wujem na Mazurach, to 120 się ciągnęło mulczownicę.
Mhm.
To szło po pniakach takich, po tak zwanych, oni na to karpy wołają na Mazurach.
Mhm.
To szło 120, te małe to w ogóle nie ciągnęły. Ale takie bydle to kurde tylko w lasach tam pracowały.
No to w Polsce w PGR-ach głównie.
A no może, bo to co to jest?
2TZ.
I czyj to jest?
Ukraina.
Ukraiński?
Tak.
Ale ten pług to też 6 lemieszy.
To jest Grigori Wesoło.
Niezła maszyna.
No zaraz będzie po orce, bo
Co, psuje?
szybka w czasie już.
Pada? A. No więc generalnie jesteśmy właśnie, pan nam tu wszystko wyjaśnia, co to jest. Ukraińska maszyna, ale potężna po prostu. 165 koni. To nie jest jak w samochodach, są inne przełożenia w ogóle na skrzyniach, to jest w ogóle inna moc.
Tak jest.
Jak ja się kiedyś na tym nie znałem i mi wujek mówił, traktor 120 koni, ja mówię, Boże, to ja Vectrą tu pojadę. A on się mnie wyśmiał i to jestem durniem. I wtedy rzeczywiście byłem, w ogóle nie rozumiałem, co to znaczy moc w rolnictwie czy w leśnictwie. No ale tu jest super.
Tu jest w porządku.
No. Ile?
No i 8 ton masy jest także samego traktora.
Ile?
8 ton masy samego traktora.
A. No właśnie, bo to... A ile to pali na godzinę?
Wie pan co, tak ciężko powiedzieć. Ogólnie taki przelicznik w zależności od gleby, od tego co robi, to jest tak plus minus 20, od 15 do 20 kilku litrów, nie?
No wiadomo, bo to zależy od obciążenia. A. Czyli pali jak lepszej klasy ośmiocylindrówka.
Tak jest.
Na pewno tak szybko nie jeździ, ale moc to on ma gigantyczną. Pewno by pół chałupy pociągnął, jakby się tylko nie uślizgiwał. No ale widzieliście, że ma kurczę łamane przeguby, tylne osie, wszystko jest niezależne.
No,
To jest super.
tak jest.
No. Niesamowita sprawa.
To już się pcha strasznie i tak, nie może się ześlizgnąć.
Co, zapycha się? Tak, już się ten robi.
Jest słoma zieloną, jest po robocie. Zbyt mocno pada.
Przykleja się.
Tak.
Robi się błoto na lemieszach. I trzyma świństwo. Po prostu super glue się zrobił.
Tragedia.
No.
Jak nie pada, to nie pada. Jak kuźwa zacznie, to jest...
I co?
Nie wiem, chyba będzie koniec na dziś.
Koniec? I ja zawsze do tej ziemi mnie ciągnie, kurczę, jak widzę jakiś traktor, jakiś sprzęt.
No.
A na YouTube'a też czasem robię, ale z rolnictwa to jeszcze nigdy nic nie robiłem. Mnie ta maszyna zafascynowała. Bo wie pan, tam w lubelskim to wszystko takie tam C360 Ursusiki. No i tam.
Nie, tutaj też głównie, nie?
Nie no tak, ale to wie pan, no to taki standardzik, nie? C330 to już nie ma. Ale 360 to są, albo jakieś tam Władimirce. Natomiast takiego giganta to ja widziałem tylko w lesie, no. Na Mazurach. To wie pan, do zrywki. No i do takich właśnie tych karczowania, mulczowania, pniaków.
Szukałem taniego konia pociągowego, no i mam.
Ale to w Polsce pan kupił czy z Ukrainy?
W Polsce, w Polsce.
W Polsce, tak? A to pan...
Prawda?
Ale fajna ta maszyna, kurczę, ale to mało awaryjne?
No to co, ja robiłem kompleksowy remont.
A, czyli to nie tam.
No i do tej pory w sumie minęło już 4 lata.
A, czyli spoko.
Minęło 4 latka i, że tak powiem, nic się z tym nie dzieje.
A pojemność to jaka to jest?
9150.
950.
V6 turbo.
A, to z turbo jest, czyli to nie jest wolnossące.
Turbo, tak. Nie.
No proszę. Myślałem, że będzie wolnossąca, to jednak sprężara jest.
Jest, jest.
No jak widzicie, zostaliśmy sami w kabinie, jest super, facet jest bardzo miły, pogadujemy sobie. Nie chcę człowieka kręcić, bo może się tym krępuje. W każdym razie jeszcze może zrobię rundkę. Tak wygląda kabina, widzicie. Kierownica, podstawowe zegary. I to jest z Ukrainy. No i super. I sobie jeździmy. Muzyka gra, CB radio jest, wycieraczki działają. Pan sobie czyści lemiesze. Rewelacja. Dobra.